Halo? Moris tu jest?
<laughs> Jest Moris?
Jest Moris?
A Neymar?
Co kurwa?
Jest jakiś Moris?
Halo?
Siema, siema.
Siema, jest jakiś Moris? Nie.
No jest, jest. Co tam?
A nic, czekamy na Holaka.
Siedzimy se, Holak, kurwa, dyma już godzinę i my czekamy.
Znaczy on dyma nie dyma godzinę, tylko on się przytula, nie?
Ta, czekamy, kurwa, godzinę na niego. Nie może, kurwa, się wyprzytulać. No pierdolca idzie dostać.
No.
A jakie plany? Jak Holak z wami się spotka już?
No, wracamy do domu, mamy dwie godziny, kurwa, do domu jeszcze.
No wracamy, nie?
Ale, do, a, ale no co to, to...
Nie, do, do, do wujka, bo my jutro wylatujemy.
No.
No ładnie Holaka odcięło wczoraj widziałem.
Holak taka pizda jebana.
No.
My se elegancko z wujkiem, kurwa, pijemy, ładujemy.
Ale my trochę wyjebali, kurwa.
No my w chuj wyjebaliśmy.
My trochę wyjebali. To sobie wyobraź ludzi, że my, kurwa, mieli faję już we włoskiej restauracji my byli, my mieli faję we włoskiej restauracji i my przyszli litr wódki wypili we dwóch.
A Holak, kurwa,
<laughs>
Rozumiesz?
odcięty leżał.
<laughs> A Holak napił się i kurwa za chwilę zaczyna chrapać, nie? I wyjebka, nie?
A Holak, a Holak gadał, że ma jeden z najmocniejszych łbów, kurwa, do picia.
Oj, kurwa, Holak sam powiedział.
Tak, kurwa. Co on to, kurwa, co on to z dziewczyną wychodził i mówi, kurwa, oby, a dziewczyna mówi do niego, oby je dłużej niż minutę, kurwa.
<laughs>
Rozumiesz? On jest najlepszym wszystkim, kurwa, jak Dracul, kurwa.
Dobra, jest tu ta wódka w sumie, kurwa.
Jest Sirok, no pij jak chcesz.
Gdzie to jest? Kurwa, tu jest prosecco mały. O, tu nie. O, tu jest.
A co ten, a co robicie?
No ja mam streama, nie?
No ta, co se robisz?
Oglądam jakieś teleturnieje w chuj stare. Takie z dwa tysiące drugiego roku, kurwa, jakieś dziewięć pięć, ale kurwa, to jest takie popierdolone.
Ty kurwa, o nie, to, to jest to?
No, to te, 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 te turnieje tak. Ale nie uwierzysz, co się stało, nie?
Co się dzieje?
O kurwa,
Co się stało?
Nie uwierzysz.
możemy zlikować.
Możemy zlikować, no, ale nie uwierzysz.
To będzie, to będzie na vlogu. Nie wiem, kiedy on wejdzie, gdzieś pod koniec miesiąca, nie?
No.
Wyjebali nas z wesołego miasteczka, kurwa.
Za co?
No wyjebali nas, no.
No wyjebali nas z wesołego miasteczka, kurwa, normalnie.
Ochrona, nie?
Ochrona się przypruła.
Ale czemu?
No nie wiem, czy powiedzieć. No dobra, powiem.
No powiedz.
Wzię... <laughs> Kurwa, wzię... Taka, tam była taka zjeżdżalnia jakby ze śniegu zamrożona, nie?
No.
I były takie jabłuszka i my nie zauważyliśmy, że to zamknięte i czekaliśmy, aż ktoś przyjdzie i w końcu mówimy z wujem, dobra, pierdolę, bierzemy te jabłuszka, idziemy do góry, zjechaliśmy sobie i przyszli i nas wyjebali.
<laughs>
Ja, ale wiesz, jak ochroniarz skoczył? I on to ma nagrane normalnie, jak ochroniarz do mnie skoczył. Wiesz, a ja mu mówię, nie? Mówię, kurwa, grzeczniej, mówię, proszę powiedz, nie? Mówię, yy, mówię, mówię ten, yy, idzie.
O, pa! Pa, jest!
Idzie. Neymar, kurwa, jedziemy.
<laughs> Dobra, dobra, bo jak Holak nie wie, jak, jak Holak nie wie, że wy kurwa na streamie jesteście, to to zaraz może się źle skończyć.
Kurwo jebana.
Nie, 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 teraz wie, wie, wie.
<laughs>
A jaki ucieszony, ty. Ucieszony, spuścił z krzyża pierwszy raz, kurwa, i ucieszony. Dobra, kończymy. Trzymajcie się.
Dobra, no, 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 no.
Trzymaj się, Luki, do zobaczenia.
Dobra, elo.
Nara, miłego.
Buziaczki, widzowie, elo.
Elo.
Moris, forever!
<laughs> Ja pierdolę. Dobra, ja się mutuję na tym Discordzie, kurwa. <laughs>